Witam was wszystkich, ja jestem domik sto dwadzieścia trzy P, ze mną jest Suchy Bobr.
Dzień dobry.
No i idziemy na duomida. I... O Jezu, co się dzieje? Co, ja mam cienie włączone? Nie, dobra. Już się ogarnęło. O, tu jest, idziemy duomida. Przeciwnicy są bardzo wymagający.
Mhm.
Patrzcie, tutaj jest Kog'Maw, Master Yi, Rice. E, to, to, to są normalni gracze, to nie tak, że oni mają jakieś takie dopiski, bot. Ach. Widzę.
Dobra, jestem.
A ty, <laughs> ale to śmieszne dźwięki twój mikrofon wydaje, jak podchodzisz. Taki
<laughs> Lol.
No, dobra. Co ta muzyka tak cicho? Dobra. Tańczymy.
Mam lepszy taniec.
<laughs> Co ty bekasz? <laughs> Aż to zwiększę głosy postaci. Ty bekasz.
No bo przez ciebie nie słyszę, co on mówi, czekaj.
Hm.
Unpleasant? I'm not unpleasant. Bo źle to przeczytałem. Moje miniony miały być, pamiętaj.
No dobrze.
Ty harasuj.
Dobrze. Ała, miniony mnie zabiją zaraz. Oj tam. Jednego muszę od czasu do czasu sobie wziąć.
Ty wiesz, że to jest... Jak dopiero się strzeliłem, że to...
Co?
Jak używam tego E, to nie tracę many.
No tak. O.
Lol.
Dobra. A co?
Dobra, ty go zgarniasz, czy ja?
No, jeśli pozwolisz, to ja.
Dobra.
Zobaczymy, czy ma mózg. Czy chociaż ta inteligencja na poziomie tym trud... na zaawansowanym myśli. Chyba pom...
Nie, po co?
Chyba myśli i się wycofał. Dobra, wezmę drugie E.
Jak to działa? A. <laughs>
O ku... No dlaczego?
Bo jesteś słaby.
To jest słaby.
A, to tak działa jego pasyw.
No. No przezywasz takie małe cholerstwo.
O. No, mój last hit.
No ale ja mam trzy tylko. I tak byś nie zlasthitował tego i tego. Tego też nie zlasthitowałem. S S Mid. O, powrócił.
Lol, nie wszedł w to.
No.
Nie jest głupi. Ja mogę sterować tym tym?
Aż te... Co?
Mogę tym sterować, tym wo Voidem?
Hmm, chyba nie. A czemu on już poszedł sobie? Nie.
Nie, poszedł się wyleczyć tylko. A!
No z- znowu.
Aj! Chciałem go już zignite'ować.
Chyba... O, dobra.
Sorry, sorry.
Dobra.
Idziemy zrobić blue?
O, możesz mi dać.
Mam już W, mam.
Ja nie mam W <laughs> akurat, ale...
Ale ty tankujesz. Bo masz Piona.
Oj. A ty masz więcej życia!
Ale ja mam Doran Ringa.
Ale mam tylko jednego potiona.
O, poczekaj, muszę inaczej stanąć, żeby... O, dobra. Ej, czekaj, musisz... O, sorry, puściłem E na to. Dobra, przystało.
Dobra, z nim.
Nie, hita jeszcze. Dobra.
Jep. Okej. Ja muszę ciągle patrzeć, czy mi ten Bandicam nagrywa, bo czasem tak jest, że tak se gadam, gadam, patrzę, nie na... i tak kurwa nie nagrywa. Później wychodzę już z gry, patrzę, minuta nagrania. <laughs> Tak, kurwa.
Hm.
Wow, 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 wow.
LOL! Nie zdążyłem spela użyć.
Ładnie. A już mi chciałeś go zabrać, co?
Jak mamy... Jak mam... Czekaj, co na nim maksować?
Chyba E, wiesz?
Okej.
Czyli wiesz, oto.
Chyba?
Wiesz, nie, nie mam Malzahara, ale chyba E się maksuje, albo W, albo Q. Co chcesz.
Albo ulta.
No, to najlepiej.
Nie, chodź, zrobimy ich blue teraz.
Okej. Możemy mi zrobić.
Haha. So funny. O lol, nie stać mnie na więcej speli. Dobra.
Dot bomba.
Dobra. Lol. Dat golum. Golem.
Golum.
Golum. Dobra. O, nie można zignite'ować golema.
No, no, no shit, Golluma.
Goluma. Dobra, wracam się do bazy, bo się wyfidowałem. Co ten Kassadin robi, to ja nie wiem.
Oj.
O Boże, przez chwilę myślałem, że mi coś Erkala przerwało, a to ty umierasz.
Ale zabiłem. No dobrze, zginąłem na botach.
No.
Zdarza się.
Nie?
Tak. Zginiesz na botach. Ja, ja ci to zagwarantuję. Dobra, y, gdzie to jest? Gdzie to jest?
Tak, Anivia, będziesz mnie blokował co chwilę Aniwką.
To jest rekomendowane. Recommended. Kielicha?
To jest rekomendowane.
I dobra, baton. A czekaj, potki kupię.
Chociaż... Albo...
Licz w jakiejś szybkiej Infinity i tak dalej.
Idę pod A P.
Czemu?
No bo bi... bo chcę bić y, tryliardy z ulta. I ze wszystkiego innego.
Atakuj, mój Voidlingu.
Hmm. A Master i topa puszuję, co tam.
Okej.
Serio?
Ryze tylko pięćdziesiąt k damage'a. Całkiem fajną animację autoataku ma. Malzahar. <laughs>
Kurde, ja muszę sobie kupić Ziggsa.
A ja muszę sobie kupić jaki, jakiś A D carry. O, wieża!
Um, tankujesz jakby co. Jakby to była ważna informacja, wiesz.
No. O, mam ulta.
No jeszcze nie. A już mam. To co, zabijamy coś?
No. Trzeba, trzeba.
Ale my... A to jest fajne, bo ty możesz kogoś złapać ultem i ja mogę, wiesz, jebnąć ulta.
No, wszystko, wszystkim możesz trafić wtedy.
No.
No bo przecież z twoim zezem to...
Ty! A, a kto zeznapił dwa razy tego? Właśnie o tego.
No, takie snajpienie to... No! <laughs> Dobra.
Nie tego skilla użyłem.
Dobra. Tepaj, tepaj się.
Ej, ale ja bez kitu nie tego skilla użyłem, ja, się, ja chciałem E użyć. A mi się ult użył.
Misie?
No. Nie, bo, li bo Libera tu nie ma.
Misie, misie. Ale całkiem przyjemnie się nim farmi, tym Malzaharem. O, chodź tu, minionie, właśnie. No!
Co? I tak byś go nie zabił, bo się skończyło.
Go. Jak ogarnę już ten, jak już ogarnę mniej więcej damage z E, to...
No.
To mam nieskończoną liczbę many. Przynajmniej teoretycznie do farmienia. Który poziom ma ten Ryze? Piąty.
Piąty.
Ty, to nie odstaje poziomem. O, sorry. Sorry, przypadkiem E. O nie, Amumu gang.
To się tepa. Dobra.
O, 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 prawie ulta odpaliłem. <laughs>
<laughs> Wow. Czemu ty go zabiłeś, no?
Nie wiem.
Przecież mój auto... Weź, miały być fragi dla mnie.
No ale jak ty nie bijesz tyle damage'a, żeby zabić jakiegoś Amumu, to nie wiem.
Biłem, właśnie kuleczka dla niego ostatnio.
Ojej! Ale animacja autoataku to ma fajną, Malzahar.
Tylko że nie mam blue.
To trzeba przyznać. Się chłopaki postarali. A co mam maksować jako drugie bramę czy plamę?
Nie wiem, wiesz, nie wiem.
Chyba bramę. Dobra, bramą częściej trafiam.
Znaczy wiesz, W plus E właśnie ten, plama plus R i wiesz. Damage jest. Teraz sobie zrobię... A pójdę w Rabadona.
O, Zilean mnie zbombkował.
O Jezu, dlaczego mi klatki spadają już nie?
Dlaczego mi klatki spadają już nie?
No.
Nie wiem.
Ja też tego nie wiem.
Hmm. No może zrobię tak. Wszystkie przedmioty. Gdzie jest kieliszek? Jest kieliszek.
Wódki?
Nie, potki. Eee, dobra, jakieś poty na H P.
Yep.
Na przyszłość.
To na H P czy na przyszłość?
Haha. Haha. O, ta Riven nie zabije. Lol, odpaliła ulta i zaraz go straci. <laughs>
No nie, nie wracaj się, głupi go-, Gollumie.
Bo...
No co za głupi Gollum?
Głupi golem. To podejdź kawałek bliżej, może o ile ci sksuć. Naj. Blisko byłem.
No. I to zaraz ci ultem sksuje miniony.
<laughs> No to ksuj. <laughs> Lol, sfarmiłem wszystkie chyba. No! Dobra, ultuję. O, nie mogę zultować miniona.
No.
Dlaczego? Dlaczego?
Ej, chodźmy na bota. Bo tam double kill jest.
Double blacki. O, łysy Rajsz. Rajsz. Boże, co ja powiedziałem? Którędy my idziemy?
Dobra. Dobra. Teraz zaskitowałem miniony. No fuck! No.
No sksumi!
No K S.
A, popatrz. Czy ja tak? Uuuu. Kto mi może pomóc? O Boże, dobra. Dobrze, że się pot na manę nie odpalił, bo miałem full H P.
Pot na manę, bo miałeś full H P.
Pot na życie. Nie ma multa, ale możemy zabić. Ojej, Zilean. Ale mi ktoś sksuł wrednie teraz. O, ten Kassadin. <laughs> Tyle ogarnąć.
Ciekawe, jakie elo będzie po tym meczu.
No. No kurde, wszystko mi podpieprzają. No ej, to było moje.
Niby temu.
No bo już tam wybuchło mu.
Aaaa!
No i widzisz, przecież się padłem. Tak.
O, ten flash.
I ty to masz więcej farta niż rozumiem. Bez razu.
Nio, nio, nio. No teraz sobie stoję. Moje Emi farmi miniony. I teraz farmi Mizilana.
Tifa. Chciałbyś. <laughs> O, Riven Black Cleaver. O, po co buty?
Wydaje mi się, że mają jakieś resy, zbuduję Void Staffa.
O Jezu, no i znowu mi F P S-y tu spadają. Już wracają.
Spadają i wracają, to umieją latać.
No.
Te latające F P S-y.
No. Skaczące.
Ten ciekawy gameplay.
Gameplay?
<laughs> Gameplay, tak. Malzahar i dupeczki.
O.
W sumie prawie, tylko Kassadin i Ziggs.
Jak to nie? Ja jestem seksualną dupeczką.
Mhm.
To, to, ten Kassadin chce moje blue zrobić.
Łabadaba, biją! O, bramy nie postawiłem.
Kurde, szmata dziwka jeden.
Ej, patrz! Patrz na tego amumu. A, i zabiję go. Jaki K S? No K S.
Triple steel!
Triple steal, no bez kitu. LOL. Autoatak!
No Jezu.
Autoatak O P. Trochę failowe combo chyba robię, bo powinienem puszczać Q E, a nie Q W. Ale dobra. Tak nakazuje trzecie oko.
Tak.
Mówi Malzahar.
Tak. Trzecie oko. Chyba ktoś inny mówi.
Mówisz o Silverku?
Nie, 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 trzecie oko, wiesz o kogo chodzi.
Nie.
No, a jaka osoba na YouTube ma trzy o, trzecie oko?
Nie wiem?
No pomyśl.
Dobra, dobra, pomyślałem.
Ten co, najwię- ten co ma najwięcej wszystkiego.
Zdarzy... Zdarzyło mi się pomyśleć. Nagle.
O, tyle sfarmić. Puszczę tu E, zobaczymy ile minionów będę miał.
Fuck. Też bym, ja bym puścił moje Q.
Ra. A. Ej, no E mi się kończy. Zabijcie dużego miniona. O. O, umieramy. O, Rice idzie.
Kurwa. Znowu. Fokusują mnie.
O, dobry damage.
Dlaczego zawsze mnie fokusują w każdej grze?
Bo czuję, że im najmniej zrobisz.
Nie, fokusuję się tego, co najwięcej robi.
Łabadaba! Aha, czyli da się mieć więcej niż jednego Voidlinga.
Chyba tak.
Łabadaba! Ignite! Jak to mówią niektórzy, chodź tu Katarin, sksułeś, dostaniesz z bombki.
Ja bombkę mogę walnąć wam. <laughs>
O, ultu, ultu ich spawn.
Nie. Pierwsze zultuję blok.
Potrzebuję pięćdziesiąt golda.
<laughs> Ta Nexusa zniszczy.
Te Nexusy. O, przyciąg... O Boże, jestem beznadziejny.
Wiem.
Ale przynajmniej wróciłem się do bazy. Tylko potrzebuję czternastu golda.
Jakim bazy?
No, skończyły się orzechy w czekoladzie.
Mm. Chcesz moje orzeszki?
Eee, nie. <laughs> You wanna my nipples?
Moje orzeszki? Joanna moje orzeszki?
Nie.
Czemu?
Za małe są. Aha, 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 aha.
Tak. Byś się udławiłbyś się!
Tak. Tak.
Gdzieś już się nimi dławisz.
Są tak małe, żebym się nimi zakrztusił.
<laughs> Tak. A, zginąłeś raz! Ciota! Słaby.
A ty? Trzy razy.
Ja ze...
O, ciota.
zero. Ja zero.
Poza tym ty masz tylko buty i Rabadona.
No bo ja nie podpieprzam wszystkim fragów.
Ja też nie. Ja po prostu zabijam.
Wcale. O weź ty! Co ten Ryze ma? Zapierdolę, jak mnie zabili.
<laughs> Boże, jaka lameriada z twojej strony.
Bo mi ulta nie zdążyło walnąć.
Jaka lameriada z twojej strony.
No przepraszam.
Zaniżasz poziom merytoryczny swoich materiałów.
Nie, ja zwiększam poziom trudności rozgrywki. Bo moje skille nie mają trzy tysiące range'a. Już mają dużo.
Zabiłbym Amumu. Ale daleko do niego.
No daleko ci do niego.
A tam. Łapadaba. O, nie zdążyłem puścić bramy.
Brama.
Wy się tam bijecie, w ogóle ja puszuję.
Nie, nie biję się.
Ota Riven.
Ja nie biję. Still like.
Like a pro. Pro stealer.
No. Tariven na farcie.
Ej, czemu go nie przygwoździło? Przecież mój, mój ult przygważdża. O, jaka szkoda. O lol, co on tak szybko nagle popierdzielał? A, Zilean.
Double steal.
O, ten Zilean. Zilean doszedł. <laughs> O. W ogóle nieskończona farma, puściłem E pod ich Nexusem. Bo to boty są, to jest sztuczna inteligencja. No to G G, surrender G G. O Boże, ja umieram. <laughs> G G.
G G W P. No. Dobra, no to ja się już z wami tutaj żegnam. No,
Jestem pod elo.
<laughs> no. E, ze mną był. No, był ze mną Suchy Bóbr.
Był, no, a kto miałby być?
No.
Tylko ja chcę z tobą grać.
Tak. Dobra, no to się z wami żegnamy, cześć.